Aha, dobra, cześć siemanko. Dziś nagrywam pierwszy odcinek z Clash Royale na moim kanale. A Clash Royale to jest taka gra. Zresztą wam już to zaraz pokażę. Oto mamy Clash Royale. Ja mam tu trzynastą arenę, bo tu się zdobywa takie areny. Tutaj jest mój deck z postaciami. Tu jeszcze mamy sklepik. O tym sobie zaraz powiem. Tu miałem darmowe barbarianki. Teraz co tu mamy? Emotki. Emotek nie kupuję, bo mnie na nie nie stać. Ja nie będę na razie w ogóle wydawał pieniędzy na gry, bo ja nie mam aż tyle lat, żebym mógł to robić. Mamy tu Silver Chesta. No i niestety dwa przedmioty. No. Punkty mocy do R T H Q, R T H K. I Ice Spirit to nie było za dobra skrzynka. No ale trudno, zdarza się. Ogólnie pokażę wam, jak tutaj wygląda gierka. Jakby ktoś e, nie znał tej gry, to tutaj zobaczcie, watch. Dajemy sobie i tutaj takie e, oglądanie meczyków. Tu mógłbym dać... Ja tu grałem taki meczyk z Gret, ze Zgretkiem. E, tu przeciwnik wyrzucił Hog Ridera, tu tutaj muszkieterkę. O, tutaj ja największy. Tutaj ja. Oho, nie, dobra, to będzie śmieszna sytuacja, której się trochę boję. Jest bardzo zła. Jest. Ja już tutaj sobie przejdę do challenge'ów. X D. X D. Dobra, mm, mm, tutaj gierkę mamy taką. Oh my sh-, oh holy shit. Burmel. Uuu. No nie wiem, co by tu jeszcze wystawić, bo za bardzo nie mam. Czekajcie, gdzie on tutaj dał elitarnych? O nie, bardzo źle, elitarni. Tu damy Pekkę. Tu damy Goblin Gang. No i tak to już będzie przegrana. E, tutaj jeszcze może Mega Knight wejść.
Ale to już za bardzo nic nie dało, no bo właśnie ta gierka była przegrana. Smutno mi z tego powodu. E, dobra, a okej. Mm, klikamy sobie OK. Mm, dobra, wiecie co, ja podniosę ten telefon może tutaj. O, dobra. Jak on się nazywał? Zaksap. Zaksap. X D. D. Dobra, mm, słuchajcie. O właśnie! Crown Chest. Crown Chest za koronki w karnecie. I tu proszę bardzo mamy o coś takiego. Pięć przedmiotów. No dobra. Gemy. Punkty mocy Elixir Collector. Fire, punkty mocy Firecracker. E, punkty mocy Flying Machine. E, to nie będzie...
To nie jest takie złe. Może być... A i tak tą kartą nie gram.
E, I tu jeszcze jedna rzecz. Proszę, żeby były punkty do Peki. Do Golema, ej. Znaczy, już co gadam, nie gram Peką, ale do Golema to jest też bardzo dobre akurat. Bardzo dobra karta. Dobra. Mm. Ja mam tu dużo deków bardzo. Nie pytajcie dlaczego. Różne tworzyć lubię deki. Teraz zagrajmy sobie taką najnormalniejszą grę. Żeby ta gra to już było tyle z odcinka. Ulewam ja tutaj tylko dam światełko. Zagram sobie mini pnekką. Czekaj, ten Inferno Dragona, nie Baby Dragon. O nie. E, czekajcie, bo ja tutaj tak dziwnie karty stawiam bardzo, wiem o tym. Tu jest źle, tu jest źle, bo ta armia szkieletonów tutaj. Który on ma level? Ósmy, tak? Ósmy. To lepiej y, y, niż mi się wydawało, znaczy zawsze nie będzie dobrze, bo i tak przegrałem. Okej, trudno. Więc to... Więc to tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Dajcie pięć łapek w górę. Tak, jestem nowy na kanale, więc pięć. Proszę was, pięć chociaż. I będzie nowy odcinek, więc ja was się żegnam. Cześć. E, nie liczył się łapki w górę i tak wejdzie nowy odcinek, ale proszę dajcie te łapki w górę, okej? I subskrypcje. Niech też będą to. Cześć.